O, cześć, tato.
Cześć. Świetnie wygląda ten bufet. A i ten szyld z napisami. Ciekawe. Dobrze zainwestowaliśmy z matką w twój interes.
Dziękuję, tato. Dziękuję, ale nie wiedziałem, że, że przyjedziesz. Wcześniej był tutaj wujek i trochę skarżył się na to.
Niepotrzebnie sobie zawracasz nim głowę. Daj z nim spokój. Przyszedłem do ciebie.
Aha.
Ach, jesteś super partią. Wiesz?
Dzięki, tato.
A, mądry, przedsiębiorczy.
Przestań, proszę cię.
Udał mi się syn, tak, udany.
Tato, dziękuję ci bardzo, dziękuję. O! O, yy, proszę pana, pani Renata usłyszała, że pan przyszedł i prosi do sali konferencyjnej.
Od kogo usłyszała? Od ciebie?
A nie,
Niepotrzebnie mówiłem, że idę do Michała.
ale yy, proszę pana,
W tej sprawie zdania nie zmienię. Nikt nie będzie grzebał w mojej ziemi. A przed chwilą widziałem ją na dole z tym pisarzem Bilskim. Razem się... Daj sobie spokój. Ona jest zajęta. Tego kwiatu jest pół światu. Znajdziesz swoją drugą połówkę.